Ile lat jest Pani w Polsce?
No ja przyjechałam jako siedmioletnia dziewczynka, a teraz mam czterdzieści dwa.
osiemdziesiąty szósty rok. No, czterdzieści lat prawie.
W Polsce się urodziłam, także spędziłam tu już trzydzieści lat, tyle ile mam lat.
Wietnamka, Syryjczyk i Japonka. Z pochodzenia, z wyboru Polacy.
Studia zacząłem we Francji, a potem zmieniono mi stypendium do Polski. No i przyjechałem, studiowałem medycynę w Zabrzu. No i potem robiłem specjalizację. No i jakoś dalej jestem. Prawie jestem więcej w Polsce niż w Syrii.
Mój tata przyjechał na studia doktoranckie, zakochał się w Polsce i po roku postanowił, że e, ściągnie całą rodzinę. Chciał nam dać, e, czyli mi i bratu, nowych doświadczeń i dostęp do europejskiego e, wykształcenia. Także tak się znalazłam i pamiętam, że jak przyjechałam, to już od razu poszłam do pierwszej klasy podstawówki, nie znając w ogóle języka, ani jednego słowa. No, polski język, jak żeśmy tam rozmawiały, to jest bardzo trudny język, macie bardzo trudną gramatykę, są, jest bardzo dużo wyjątków, odmian, ale jako dziecko to szybko się nauczyłam, więc po miesiącu już mogłam się pokomunikować z rówieśnikami polskimi. Także dorastałam w polskiej szkole. Bardzo dużo wsparcia miałam od polskich dzieci, od nauczycieli, także nigdy nie miałam takiego wrażenia, że jestem inna. Zawsze od początku byłam akceptowana.
Ja się czułam zawsze inna i nawet w dzieciństwie tak się śmiałam, bo mam też brata, że czujemy się Japończykami w Polsce, a Polakami w Japonii, bo oba te kraje są takie monoetniczne, także bardzo się wyróżnialiśmy. I jeśli chodzi o to, czy dawano mi odczuć, że nie jestem Polką, to zdecydowanie tak. Były takie sytuacje, no po samym nazwisku już wiadomo było, że, że, że nie jestem stuprocentową Polką, także często się wyśmiewano z mojego nazwiska, czy, czy też no, starsi koledzy, bo akurat y, miałam takie doświadczenie, że moja klasa była bardzo w porządku, bardzo wspierająca, ale tam starsi koledzy no to nie wiem, nie przypuszczali mnie w drzwiach, dopóki nie powiem czegoś po chińsku, bo generalnie Tak się obraża, nie wiem, wszystkich Azjatów, że są Chińczykami. W szkole miałam taką sytuację, że, że polonistka gdyby powiedziała mi, że nigdy nie będę mówiła po polsku tak jak moi rówieśnicy. Także no, takie drobne sytuacje, bo nie mogę powiedzieć, żeby były jakieś, nie wiem, traumatyczne czy, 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 czy dla mnie bardzo dotkliwe, no, spowodowały, że nie czułam się jak gdyby stuprocentowo jak u siebie.
By porozmawiać z naszymi bohaterami, przejechaliśmy sześćset sześćdziesiąt kilometrów. Byliśmy na Śląsku, Mazowszu i w Małopolsce. Przychodnia, w której przyjmuje Ali Issa Darwich, znajduje się tuż obok kopalni.
Czy spotkał się pan, w jakikolwiek sposób pan od, dano panu odczuć to, że jest pan inny, z innego kraju, przez to, że pan inaczej wygląda? Spotkał się pan z jakimikolwiek objawami nietolerancji?
Nie można mówić o nietolerancji, bo, bo ogólnie Polacy są tolerancyjni. No, ja uważam, że jak ktoś <clears throat> przyjeżdża do danego kraju, to też powinniśmy, powinniśmy dostosować trochę. No, ja osobiście nie spotykałem nietolerancji. Nieraz jakieś słowo, nieraz pytają, a skąd pan jest, a, a ty, no, no to ja im mówię, skąd ja jestem. No i <laughs> dlatego nie, nie ma takich, no, no, dużo pracujemy tutaj i dużo doktorów z Syrii. No, w tej przychodni e, mamy cztery obcokrajowcy, no. Jest e, trzech Syryjczyków i jeden z Jemenu. I ja nie słyszałem od nich, że mieli jakiekolwiek problemy. Ja nie mogę nic złego powiedzieć, jeżeli ja nie doznałem. Nie słyszałem, żeby ktoś tutaj skończy studia i pracuje, ma problemy z, te, z tego powodu, że, że jest obcokrajowcem. Nie, tego nie słyszałem.
Były takie bardzo marginalne incydenty, że jakieś obce dzieciaki, nie ze szkoły, po prostu z zewnątrz, próbowały mnie zaczepić takimi tekstami jak Ching Chang Chong, ale ja miałam zawsze takich obrońców, tak, polskich przyjaciół, którzy od razu natychmiastowo zareagowali i zanim się odezwałam, to już było po, po sprawie.
Na plus na pewno było to, że nasz tata pracował w szkole publicznej, uczył angielskiego, bo wtedy akurat brakowało anglistów, a tata z racji tego, że studiował tam w Stanach i w Anglii, to po prostu umiał po angielsku, więc, więc uczył tego angielskiego. Także to było zawsze na plus, że pracował w szkole, w której, do której ja też chodziłam. Także to troszeczkę poprawiało moją sytuację, aczkolwiek no, mocno się wyróżnialiśmy w takim osiedlowym, że tak powiem, otoczeniu.
Maja Le po studiach w kraju poleciała kształcić się w Stanach Zjednoczonych. Wróciła do Polski i założyła firmę doradztwa finansowego, w której jest partnerką zarządzającą. Polskie obywatelstwo dostała jeszcze w podstawówce.
Mogła Pani wybrać jakiekolwiek inne miejsce, wrócić do swojego kraju. Dlaczego Pani zdecydowała, żeby wrócić do Polski i tutaj y, założyć firmę?
Życie w Stanach, jako tam, tam rok byłam, to no nie, mi nie odpowiadało, tak? Jednak bardziej mnie ciągnie do, do Europy, bo tutaj się lepiej żyje w Europie. Myślę, że to jest najlepsze miejsce do życia, właśnie to jest Europa. Polska jest centrum Europy. Polska, jak pani widzi, się bardzo rozwinęła. Ja bardzo lubię Polskę, jestem bardzo dumna z życia, szczególnie w Warszawie. Także jest, Warszawa jest teraz coraz bardziej kolorowa, jest różnorodna, jest otwarta. No i wyszłam za Polaka, tak? Ja mam męża Polaka i mam dzieci z Polakiem, także tutaj można powiedzieć, że to jest integracja pełną parą. <laughs>
A Pani czuje się Polką?
Ja się czuję y, tak jak banan, o, że jestem w środku y, biała, a na zewnątrz jestem żółta. Polska jest, jest moim domem, tak? Ja tutaj się dorastałam, y, wyszłam za mąż, mam tu rodzinę, wychowuję dzieci, pracuję, płacę podatki. Polska jest moim domem. Ja jestem, jakby tutaj można powiedzieć, Polką wietnamskiego pochodzenia.
A czuje się Pani bezpiecznie w Polsce?
Bardzo.
Pod kątem chęci zamieszkania w Japonii nie miałam takiego momentu, żeby, żeby powiedzieć tak, wyprowadźmy się. W Japonii jest tak, że, że w szkole, kiedy kolega czy koleżanka jest rok starsza, to już używa się innego słownictwa, że w ogóle kultura pracy też jest zupełnie inna. U nas jednak ten balans między życiem osobistym a, a zawodowym, no, no ludzie do tego dążą, a tam jednak praca przejmuje to, tę całą sferę. Sytuacja kobiet w Japonii też jest bardzo trudna. W sensie w Japonii są największe w tych krajach zaawansowanych <clears throat> dysproporcje, jeśli chodzi o, o zarobki i generalnie cała kwestia jak gdyby dziedziczenia i, i, i pozycji w ogóle kobiet jest, jest trudna. Także, także nie chciałabym tego i dla siebie, i dla, i dla córki.
Potoczone kolana na sygnale, żeby ratować ludzi, żeby na wezwania.
Ali Issa Darwich polskie obywatelstwo otrzymał od prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Lekarz przez dziesięć lat był szefem S O R w szpitalu w Zakopanem. Teraz pracuje w przychodni w niewielkiej miejscowości na Śląsku. W Polsce się ożenił. W Polsce urodziła się jego córka.
Tutaj jest mała miejscowość, Bawowice, ale też ja miałem kolega, który od początku jego pracy to była tu i też ma bardzo dobre opinie tutaj, jest Syryjczykiem. No i my tutaj naprawdę jesteśmy traktowani dobrze i prowadzimy dużo poradni i Nie, nie było tutaj, że no, nie chcę do tego lekarza, bo jest obcokrajowcem. Nie. Wbrew, mamy dużo pacjentów, którzy zapisują cały czas do nas. Oni traktują mnie też dobrze, bo jak widzą, że lekarz chce im pomóc, chce ich dobra i tego, no to trudno, żeby traktowali źle. Ja, ja nie mam problemu. Spotykam w sklepie z e, różnymi tam naszymi, zawsze dzień dobry, co słychać, rozmawiam.
Cześć kochani, dzisiaj chcę Wam pokazać pięć przepisów na japońskie potrawy dla dzieci.
Proszę powiedzieć, czym się pani teraz zajmuje?
Tak, znaczy głównie pisaniem.
Na przekór trochę tej polonistce.
Tak, troszeczkę na przekór, ale też wydaje mi się, że to była taka moja cecha, że po prostu chciałam sobie udowodnić i w dzieciństwie też bardzo zależało mi na tym, żeby jednak dopasować się do otoczenia, do rówieśników, do, do tego środowiska. Wydaje mi się, że z tego powodu również no to był taki element, przez który czułam się bardziej, bardziej Polką, że tak powiem. Piszę jak gdyby na japońskie tematy, również dotyczące właśnie naszych doświadczeń, ale również planujemy szerzyć literaturę dziecięcą, japońskie legendy, także to jest jak gdyby moja główna działalność, ale też tworzę w social mediach głównie treści właśnie takie na pograniczu kultur, trochę o japońskiej kuchni i też kilka miesięcy temu otworzyłam taki artystyczny sklep właśnie z rękodziełem japońskim i polskim. Oczywiście, że nie wszystkim się to podoba, że, że, że promuje się obcą kulturę i że w ogóle przebywa się po prostu w Polsce, nie będąc w stu procentach Polakiem. Także, także, także przykre komentarze też się oczywiście zdarzają, ale no, są one w mniejszości zdecydowanie.
Mają czynne prawo wyborcze i korzystają z niego. Angażują się w życie lokalne i społeczne. Maja Le była współzałożycielką strony zachęcającej innych Wietnamczyków z polskim obywatelstwem do głosowania w wyborach parlamentarnych.
Pani teraz y, tego żałuje? Uważa, że to był krok w dobrą stronę? Czy jeszcze będzie um, pani szła w tę stronę obywatelskiego, obywatelskiej aktywności?
Zachęcam ile, tą, ile mogę, tak, do tych grup, gdzie mam dostęp, tak? Zachęcam do, do oddania głosu. Nie, nigdy nie mówię, na kogo głosować, ale trzeba po prostu oddać głos, bo to jest obowiązek. Mam tu dzieci, tak naprawdę robię to dla nich, tak? Muszę, to jest mój obowiązek, żeby po prostu no, zostawić im lepszy, lepszy kraj.
Bardzo się angażujemy też w pomoc różną charytatywną.
I teraz jak wybuchła wojna na Ukrainie, no to no mój tata do tej pory jak gdyby pomaga cały czas, więc też rozdawaliśmy i żywność, i, i nawet jedna, jedną Ukrainkę udało mi się sprowadzić z rejonu, który był właśnie ostrzeliwany i, i, i tutaj mieszkała przez jakiś czas w Polsce.
Gdy otrzymujesz obywatelstwo danego kraju, to już nie jest prawo do głosu, tylko po prostu obowiązek, tak? Że po prostu uczestniczyć i współdecydować o przyszłości danego kraju. No jak ja mówię, tutaj po prostu pracuję, płacę podatki, wychowuję e, dzieci. No to jest mój obowiązek, tak, żeby pójść, e, iść na wybory, oddać swój głos. Osoby szczególnie z różnych grup mniejszy, mniejszości etnicznych czy migranckich, tak, że ci, którzy czują, że, no, że, że ich głos się nie liczy. To nie jest prawda, bo my tak naprawdę wspólnie współtworzymy to społeczeństwo.
Macie nie przyjmować od Niemców. Nie jesteśmy żadnym niemieckim pocuszkiem.
Wciąż ma pan takie poczucie, że Polska jest bezpiecznym krajem?
Tak, tak. Polska jest bezpiecznym krajem i Polska będzie dalej bezpiecznym krajem. Te młodzi ludzie teraz też są e, trochę pobudzeni, bo słyszą, że obcokrajowców, że nie chcemy tutaj jakichś obcokrajowcy, tego, no to sa, sama Polska bez obcokrajowców, to, to bym i pół szpitali zamykali i, i tam pracują obcokrajowcy, tak jak Polak. Równocześnie Polacy pracują i w Niemczech, i w Anglii, i we Francji, i tego nie, nie możemy być tak, że no, Polska tylko ma być, no, że obcokrajowiec nie może pracować w Polsce, bo winno. No, teraz świat jest mieszany i tyle.
Żyjemy, pracujemy, otwieramy firmy, dajemy też miejsce pracy, ale też potrafimy tutaj zatrzymać tą naszą kulturę, pokazać, że jesteśmy bardzo pracowici, no i, i jesteśmy w stanie się tam integrować, tak, w pełni z Polską. Wietnam, Wietnamczycy są dobrym przykładem tej migracji.
Dla Mai Le jej pochodzenie to atut, który wykorzystuje w swojej pracy.
Rozumiem mentalność Azjaty, jak i Europejczyka. W biznesie to jest po prostu bezcenna umiejętność. I dla mnie teraz mam klientów, tak, tam polską firmę, powiedzmy, który ma partnerów z Azji. I ja jestem w stanie szybko zidentyfikować takie potencjalne nieporozumienie kulturowe i wyłapać ich, zanim po prostu urosną do problemów.
A to jest w stanie? To jest taki potencjalny problem, który może wpłynąć faktycznie?
Może wpłynąć, tak, tak, bo różnica kulturowa to, to, to dla mnie to nie jest przeszkoda, tak, to jest dla mnie narzędzie, które ja po prostu świadomie wykorzystuję do prowadzenia negocjacji, do budowania relacji, do domknięcia transakcji. No, takie doświadczenie bankowe mnie dużo nauczyło, ale bardziej takich kompetencji twardych, jak analiza finansowa, jak oceny ryzyka, ale jak zaczęłam już prowadzić swoją firmę i mam klientów z obu stron, czyli z Wietnamu i z Polski, to zauważyłam, że takie doświadczenie międzynarodowe jest bardzo ważne, bo ona mi pozwala rozumieć moich klientów, tak? Jestem w stanie przewidywać ich zachowanie, emocje, ich decyzje. Także myślę, że ludzie mi ufają i cenią nie tylko za to, że mam duże doświadczenie i za kompetencje finansowe, ale ja jestem też, potrafię być pomostem, tak, między światami, bo ich rozumiem.
Często się spotykam z takimi komentarzami, że a taci imigranci właśnie z Japonii, to niech sobie u nas będą, bo, bo właśnie ludzie od razu mają wyobrażenie, że są wykształceni, że są bogaci, że wniosą coś pozytywnego, a osoby właśnie, nie wiem, ze wschodu czy z Afryki są zupełnie inaczej spostrzegani i, i też często w, w komentarzach po prostu dostaję takie, takie wiadomości, że żeby nie porównywać japońskich imigrantów do, do tych właśnie wschodnich. Także wydaje mi się, że, że głównie polega właśnie różnica na tym, że na tym skąd, z, jak, z jakiego narodu, a nie, a nie czy jest się po prostu z zewnątrz.
Dyżurowałem w szpitalu i w Będzinie, i dyżurowałem w Wojewódzkiej Pogotowie w Katowicach. No, w Zakopanem miałem dużo dyżurów, no i jakoś no, nigdy, mimo że do Zakopanego dojeżdża cała Polska i nie było takich problemy. Nieraz było, jak to szef nasz obcokrajowcem, ale nie było tak, że, że nie można mówić, że Polacy nie są tolerancyjni.
Imigranci powinni być y, przyjmowani i wpuszczani?
Można żyć z obcokrajowcami, można przyjąć ludzi, tylko, tylko uważam, że trzeba sprawdzać tam tych, co przyjeżdżają, że jakie mają przyszłości, co oni robi, robiły u siebie w kraju.
Mamy problem z demografią wszędzie, tak, więc migracja to jest jedyne rozwiązanie dla, dla Polski. Tylko musi być mądrze zrobione i sprawiedliwie, czyli uczyć się na błędach iluś tam krajów, tak, Francja, Niemcy.
Atak z nożem na y, czarnoskórego mężczyznę w Częstochowie, atak na bar z kebabem y, w Głogowie, jakieś ataki nawet w Krakowie, w środkach y, komunikacji publicznej na kogoś tylko dlatego, że miał inny kolor skóry. Jak pani słyszy o takich historiach, to co pani sobie myśli?
Dla mnie to jest przerażające i yy, może nie tyle, że obawiam się o, o, o swoje bezpieczeństwo, bo nie miałam do tej pory takiego doświadczenia, ale jestem przerażona tym właśnie, że yy, niektórzy ludzie mają wyobrażenie, że, że, że człowiek obcego pochodzenia to od razu jest, nie wiem, gwałciciel, yy, że jest, że, że, nie wiem, że nas okradnie, że jest, że jest jakimś złoczyńcą generalnie. Yy, I głośno się mówi o właśnie incydentach, w których jakiś um, obcokrajowiec y, w pewien sposób, nie wiem, nagnie prawo albo, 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 albo dopuści się jakiegoś przestępstwa, ale o tym, ile milionów y, obcokrajowców tutaj pracuje i zasila gospodarkę, już się tak nie mówi. Y, I no, dla mnie przerażające są te nastroje właśnie społeczne, w jakim kierunku to idzie, bo, y, bo sama też y, miałam takie doświadczenie, gdy, gdy musiałam po prostu wzywać policję, bo, bo obcokrajowcy, turyści po prostu byli bici przez jakieś bojówki w imię właśnie święta narodowego. Także dla mnie to jest przerażające. I nie wiem za bardzo, co trzeba zrobić, żeby, żeby przerwać te, takie, taką manipulację.
Na pewno nie wolno odsyłać, bo, bo trzeba pomóc te ludzi. Bo ja wiem sytuację ze strony Syrii, że mają problemy, mają uciekli, bo nikt nie ucieka z kraju, jeżeli nie ma problemów.
Moje środowisko jest dosyć bezpieczne, ale też dochodzą do mnie takie sygnały, że, że takie incydenty są.
I co pani wtedy czuje?
Mały niepokój, ale myślę, że, że, że to jest tak, że, że to jest tylko taka krótka fala.
Miasto jeszcze nie jest zbyt głośne. Krótki spacer bez celu, żeby przewietrzyć głowę. Lubię obserwować ludzi, kolory, światło. Jest to pierwszy tomik z serii czterech, które ukażą się w tym roku. Dotyczą one pór roku, choć niestety Yozakura jest troszkę spóźniona i wiśnie już przekwitły. To jest chyba furikake, taka posypka na ryż do onigiri. Śliczne, popatrz, z górą Fuji.
Akwarium Fuji.
Co to jest?
Nie, to to.
Długo zastanawiałam się właśnie nad tym, czy, czy jestem bardziej Polką, czy Japonką, jak wygląda w ogóle takie moje poczucie tożsamości. Ale teraz z perspektywy czasu myślę, że to po prostu nie jest specjalnie istotne, więc po prostu bardziej się czuję obywatelką świata niż konkretnie y, musiałabym, jakbym musiała wskazać jakąś narodowość, to, to po prostu się nad tym nie zastanawiam. Dla mnie to jest po prostu oczywista sprawa, że, że wszyscy jesteśmy, y, wszyscy jesteśmy ludźmi i że, że ta narodowość nie powinna grać aż takiej ważnej roli, a niestety dla wielu osób gra.